Witamy was w następnym odcinku e, Let's Play Kapitan Pazur.
No.
No, powiedz coś.
Coś.
Komentatorami jest coś i MaxBialy. E, coś.
Również coś.
E, jesteśmy już przy stoczni i teraz szukamy statka, statku tego oficera, który miał te klejnoty. Więc w tym poziomie będzie boss. Jak pewnie już się domyślacie.
Ludzie Rudowłosego muszą być blisko.
Ludzie... Tutaj nic nie było? Aha, bo to się zapadają. Nie robiłem tego levelu, więc... Robię go od razu z wami, powinniście być wdzięczni. Nie, nie! Ej, mam dwa życia, nie jest tak źle. <laughs>
Nie przejdziesz tego.
Przejdę. Boss jest łatwy.
Nie.
Dobra, trudny. To jest całkowicie nowy atak bossa. Trzy ostatnie bossy, czyli ten, który teraz będzie. Jeszcze następny. I jeszcze następniejszy. Jaka denerwująca mysz. I jeszcze następniejszy. <laughs> Będą już nie taka zwykła nawalanka mieczem, tylko taktycznie. Serio mówię taktycznie. Czekaj, zaraz. Trzeba zdjąć tą mysz. Jak myślisz, zdjąłem ją?
Tak.
Zdjąłem mysz. Ha! I znowu nasi koledzy w nowych garniturkach. Poziom na statku jest zawsze taki ekstra, bo nie lubię tego przeciwnika. Jej. E, dobra, może M C. Powiedz, w jaki według ciebie na razie był najbardziej denerwujący przeciwnik?
Najbardziej denerwujący przeciwnik?
Według ciebie. Tak, żebyśmy o czymś dyskutowali, jak gram.
Mm, najbardziej denerwującym przeciwnikiem według mnie są ptaki.
Taki.
Ptaki. Ptoki.
Może napiszcie w komentarzach, co dla was y, na razie było najbardziej denerwującym przeciwnikiem. Dla mnie wybuchowe kraby.
Nie mogę się doczekać, kiedy wejdę zobaczyć któryś odcinek i zobaczę. Najbardziej denerwujące było dla mnie komentowanie M C, M C z jego sześć sześć sześć. Będę się czuł zaszczycony.
Spokojnie, będzie coś takiego. Najbardziej... Y, przy, y, pociąłem się. Będzie to samo, ale ze mną. O, ha. Na moim kanale.
Ma w marzeniach.
Przemyśl to.
Przemyśl to.
Co?
No to.
Ale to są twoje... Ale to jest moja karta z ocenami.
Życie...
Co mam tutaj przemyślać?
Nieważne. Nie, nie, nie pytajcie. <laughs> Przy... Damy radę. Dawno nie rzucałem niczym. Leć, leć! I po nim. Epicko.
Widział ktoś mojego szczurka?
Ach, te orgazmy. Zabił mnie. Umarłem w rozkoszach. <laughs> Co za porąbana gra.
To wiesz co?
Co za porąbany przeciwnik.
Hmm, jest już późna godzina, może czas przyjąć leki?
<laughs> Nie, nie, no potem.
Przemyśl. Przemyśl.
I po nim. No, żeż. Nie wskoczy tam, prawda? Dało radę.
No wiesz, teraz przynajmniej ci się udało, nie tak jak ostatnim razem.
O, to jest życie. To nie. To jest, tam to jest było życie.
Nie zapomnij o łapaniu przeciwników. Masz taki bajer.
E, po co mam go łapać?
Nie wiem. Tak, żeby urozmaicić grę. No widzi, no widzisz, jak to fajnie wygląda.
Leć! Ale przeżyję.
No bo słabo rzucasz, no.
Ej, mam zerowe życie już.
Tak. Musisz się starać.
O, już mam jedne. <laughs> Zgubiłem się, szczerze mówiąc.
Spróbuj tego.
Dobra, już wiem, gdzie jestem.
Nosik swędzi i mnie się. Pomożesz mi?
Nie. To jest naprawdę ciężkie. Tego życia chyba zrezygnuję, albo nie. Ha! I co?
Co?
Mam życie.
Tak, zaraz je stracisz. Znając ciebie.
Ej, tu będzie ciężko.
No właśnie.
Dało radę. Nie, nie, nie łap mnie.
Szczur lądowy.
Ha! Tutaj też nie jest ciekawie. Kto wymyślił ptaki? Boże, dlaczego to zrobiłeś?
Ćwiczenie bez
Sorry, to nie moja wina. Prosili mnie.
Ćwiczenia. O, to jest takie proste. Tak brzmi. Te ćwiczenia są bez sensu. Ale łatwizna.
No. To za głupia armata.
Jestem głodny.
No, ja, te <laughs> ja też.
Słabeusz. Spróbuję tego. Przygotuj się, piracie.
No co za...
Ciesz się, przynajmniej są już godni przeciwnicy.
Właśnie. No właśnie, od poprzedniego poziomu mam godnych przeciwników. A nie, jeszcze od miasteczka, gdzie się te psy były.
Tak.
Też byli dość ciekawi.
Przynajmniej stawiali jakiś opór.
Przemyśl.
Ale ci... Te osiłki naprawdę są mocne.
Tak.
Tyle życia jeszcze przez zwykłe przytulenie. Cięcie? Po cięciu.
Iha.
Miecz.
Ognisty miecz.
I... O, czaszka!
Fail.
A przynajmniej mam czaszkę.
Tak?
No.
Nie zauważyłem.
Przypadkiem ją zdobyłem.
To dobrze?
Może być i dobrze.
Podejdź tu. Touché!
Wiesz co, coś mi się wydaje, że ta czaszka dodała ci życie.
Nie, miałem dwa.
Aha.
Chyba.
Na pewno? Nie za bardzo uważam na to, co, na to, co robisz.
Tak.
Słabeusz.
Damy radę. Jestem już rozgrzany. Przynajmniej nie failuję tak jak kiedyś. Mniej laguje, tak to wam powiem. Przy nagrywaniu tego lagowania nawet chyba nie widać.
Nie. Nawet jest trochę... Nawet ci tak szczerze powiem, że to jest trochę szybsze tempo.
Przemyśl to.
Jak jest już po nagrywaniu. Znaczy film jest trochę przyspieszony. Ale to tak, tak jest...
Film ma więcej klatek niż tutaj jest klatek.
Tak.
A i znowu są problemy ze skakaniem.
<laughs> Tylko że teraz trzeba się więcej nabiegać.
W tym miasteczku też były takie miejsca, gdzie się doskoczyć nie dało. O, też nieciekawa, nieciekawa.
Słabeusz.
O, jeszcze go nie trafiłem. E, nieciekawe miejsce, te ptaki.
Wow!
E, szok. O, co tam było?
Naboje.
Głupi szczur.
Kanalia!
Nie kanalia, tylko szczur. Ej, wiesz, że nie pamiętam, co to było? Ryzykować? Nie, mam jedno życie.
Właściwie to jakby tak porządnie policzyć, to dwa. Bo zerowy też się chyba wlicza. No ale lepiej nie ryzykuj, rzeczywiście.
Zerowe życie zawsze się przyda.
Tak. Zwłaszcza kiedy tak bardzo lamisz.
Tak, właśnie, kiedy tak lamię, zerowe życie zawsze się przyda.
Podejdź tu.
Hmm, idę w przeciwnym kierunku, ale ciekawe, co tam jest. No coś znajdę.
Kapitan Pazur.
O, życie, widzisz? O, coś tutaj jest u góry. Ale wysoko.
Czyżby?
Jej!
Wow!
Co?
Ja latam!
I...
Jej, ja latam znowu. Ciekawe, co jest tam u góry.
Portal.
Nie.
Nie. Nawet się chyba nie opłacało tego brać, co?
W sumie, po co mi to?
Więcej po sobie oczekiwałem.
Cześć, mam. Jak się odsuwasz, to co ja będę z tobą walczył? Nie! Aaaa!
Haha.
Hej, znowu tutaj.
Fail.
Damy radę.
Nie.
Damy radę.
Nie.
Denerwujesz mnie, ziom. Już, już mnie nie denerwujesz, bo nie żyjesz.
Kapitan Pazur!
Co to było? Portal. Już wiemy, po co tam, tam było to, to.
To.
Tu jest potrzebna idealna synchronizacja.
Aha, bo tu jest dużo skakania. O, chyba niedługo boss.
Ach. Zabij tamtego gościa od razu.
Boję się, że ktoś tam mógł być jeszcze, dlatego użyłem pazura.
Masz trzynaście pazurów.
No, wiedziałem, że coś takiego będzie. Nie lubię tych momentów. O, jednym ciosem go zabiłem. Ciekawe jak. Aha.
Bo wcześniej strzeliłem.
Wypchaj się.
Tak, na wszelki wypadek. Widzisz, ktoś umarł. O Jezu, jeszcze tego tu brakowało. Zaraz boss. Ludzie, bądźcie, będziecie świadomi, że boss jest...
Ej, nie lubię cię. Spróbuj tego.
Ten boss będzie ciekawszy niż cała reszta innych bossów, które były dotychczas. Ten boss będzie epic, epickiejszy. Jest takie słowo?
Nie.
Ale i tak ten boss będzie epickiejszy niż inne.
A co jest w nim takiego epic, epickie... Ep, epic, epickie... Jak, jak miało to twoje słowo nowe?
Epickiejszego.
Co będzie w nim takie epickiejszego?
Że będzie go trzeba pokonać taktyką, a nie bezmyślnym używaniem miecza.
I tak będzie bezmyślnie używał miecza, prawda?
O, cięcie. Jesteśmy z wami ponownie.
Szczur lądowy.
Ej, myślałem, że wyłączyłem ekran. Yy, tak po cie- jesteśmy po cięciu, na nowo zaczynamy grę. Yy, nie wiem, po prostu dzisiaj failuję i nie mogę przejść ostatnich momentów z taką ilością żyć. Dlatego.
Kapitan Pazur.
Ale kiedyś się uda, zobaczycie. Skończymy tą grę. M C jest na mnie... M, y, komentarze M C i z jego mogą być chwilę niedyspozo-, niedysponowane, ponieważ jest on zawinięty w koc i modli się, abym przeszedł ten poziom.
Nie dysponowałem.
Ej, wiesz co, nawet spróbuję zrobić te miejsce.
Au!
Jak się uda, to znaczy, że przejdę ten poziom, a jak nie, to znaczy, że nie. Się u-, nie uda. Dobra, czyli nie przejdę tego poziomu. O, już położył się na ziemi, biedak. <laughs> Ale mamy zerowe życie.
Co?
<laughs> Mamy zerowe życie, damy jeszcze radę, zobaczysz. Czyż... Nie gwałć mojej podłogi. Tylko ja mam do tego prawo.
Przemyśl.
Eee, fu.
Tak.
Czekaj, muszę się skupić. Z komentarzem głosowym będzie teraz trochę trudniej.
A tu jesteś.
Ale damy, przejdziemy ten poziom, kiedyś się uda. Następne cztery są nie do przejścia. No dobra, są do przejścia.
Touché!
Pewno będziemy nagrywać je tydzień. Cztery poziomy tydzień. To wstyd. Ej, wiesz co, zrobię ci ulgę i następne poziomy będziemy nagrywać po jeden odcinek, a nie po dwa.
Aha.
A tu jesteś.
Bo Bóg jednak istnieje.
Przemyśl to.
To nie Bóg, to ja. Ej, zobacz, jesteśmy w tym momencie, w którym zawsze umieramy, tak wam powiem, bo możecie o tym nie wiedzieć.
Zrób mi tą przysługę i nie umieraj.
Zrobię ci tą przysługę i nie umrę.
Błagam, nie rób tego.
Nie umrę. Zobaczysz. O, patrz, żyję. W tym, tym momencie, w którym rzadko mi się udaje dochodzić. Ej, i to był crash ostatnio. <laughs>
Ale nie zmieniło kolorów w filmie.
Ale tutaj zmieniło.
No to co z tego?
Co tam było?
Nie potrzebuję więcej ćwiczeń.
Nie.
Aha, i tutaj skoczyłem i był crash. A teraz się uda. Ej, to się gdzieś nagrało. Z failem. Będzie za kulisami.
Tak! Się pirata.
I życie dostałem!
Widział ktoś
Nawet wolę nie ryzykować. M-, nie będę do nich podchodził. Ej, teraz boss.
LOL! Boss!
Dobra. I, i zagrajmy z bossem. To jest bardziej wymagający.
Aha.
Co martwy kapitan Pazur.
Pozdrów ode mnie rudowłosego.
Musimy pokonać Gabrielę. Znaczy Gabriela, ale podobnie brzmi.
Ty tam, wstawaj!
Naciskamy guzik.
Spróbuję tego.
Już stracił trochę życia. Ta armata się przechyla i musi...
Wstawaj!
Trzeba go walnąć.
Spróbuj tego.
Coś nie wyszło. Ale damy radę, pokonamy.
Spróbuj tego. Raczej nie.
Raczej tak. Damy radę.
Ty tam, wstawaj! Kapitan Pazur!
Jak widzicie, ten boss jest całkowicie inny niż poprzedni.
Spróbuj tego.
No, użyj tej głupiej armaty.
Spróbuj tego.
Musimy czekać, aż użyje armaty. Tam ma taką dźwignię.
Ty tam, wstawaj! A tu jesteś! A tu jesteś!
Ach, te granaty są najbardziej wkurzające z tego wszystkiego. Dobra.
Tu cię mam.
Jeszcze dwa razy.
Brać go! Tu cię mam.
Jeszcze raz.
Patrz, może to przejdziesz.
Spróbuj tego.
Damy radę. Zaraz koniec poziomu, chyba.
Spróbuj tego.
Jej! Patrz, jaka super animacja. <laughs>
Świetna. Eee... Eee...
I mamy kolejny klejnot do układanki. Pozdrawiam was.
<laughs> M C Easy sześć sześć sześć.
Który jest zmęczony, bo przechodziliśmy ten poziom osiem razy. I MaxBialy.
Fiu, mało brakowało.
Ludzie nic nie mają do faili. Faile są spoko.
Kanalia.
I całkowicie ludzkie.
Tak. Każdy kiedyś failuje. Nawet ja.
Nawet nasi rodzice.
Oni zwłaszcza sfailowali.
No. <laughs> A Jezus Maria, Boże żal. Ej, znowu mam zerowe życie w tym miejscu.
Facet palny.
Ej, ale patrz. Teraz użyję mojej superowej mocy, super me-, ekstra mega skupienia i przejdę ten poziom. Hop. W dół. Hop.
Czekamy. Hop. Łapie się. Hop. Czekamy. Hop. Łapie się. Hop. Nie złapie się. I nagrywamy na nowo.
I wypadasz do wody.
Hop. Jesteśmy z wami kolejny raz. Y, nagrywamy to któryś tam raz, bo nie możemy sobie poradzić przy momencie, przy bossie.
Przejść to w końcu!
Y, nie chcę wypuścić M C-ego z mojego domu.
No nie!
<laughs> Dopóki tego nie nagramy. Dlatego on płacze trochę. <laughs> Nagrywamy jeszcze raz. Kałabunga!
I do wody!
Aaaa!
LOL!